Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy pielgrzymi duchowi, jak widać, kolejny postój, kolejna okazja do tego, by usiąść. Jest grzybek, jest trochę cienia, jest radości i kolorowo, jak widać, bo pielgrzymi jednak w różnych kolorach wypełniają plac już w Klimontowie, a przy mnie siostra Karolina z grupy Świętej Urszuli. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Siostra Karolina jest dobrze nam znana, wielokrotnie widać ją z gitarą w ręce, ale nie tylko o to dba, nie tylko dba o piękne śpiewy, ale dba też o to, by ta trasa przebiegała bezpiecznie, zwłaszcza dla grupy, która wyruszyła z Łańcuta. Czy to prawda?
Tak, to prawda.
Organizacyjnie wymaga to trudu i nie tylko na czas wyjścia grupy i przejścia w stronę Jasnej Góry, ale też całorocznego myślenia o tym, by to wszystko, co jest potrzebne pielgrzymom w drodze, zostało właściwie przygotowane, a potem wykorzystane. O jakie sprawy chodzi, siostro?
Zdecydowanie tak. Praca nad pielgrzymką rozpoczyna się już z pół roku wcześniej, myślę. Wtedy musimy też zadbać o to, żeby zapewnić e, służby porządkowe też naszej grupy. Tutaj z tego miejsca chciałam też pozdrowić i docenić bardzo nie tylko naszych, ale wszystkich kierowców, którzy często są pomijani, wszystkich medycznych, właśnie porządkowych, któ- dzięki którym e, ci pielgrzymi nie tylko z grupy Świętej Urszuli, ale też z innych grup nie pielgrzymowaliby tak bezpiecznie, tak spokojnie i, i nie mogliby sobie pozwolić właśnie na to, żeby, żeby wyjść. Mm, więc tak, trzeba na pewno ogarnąć te sprawy porządkowe, logistyczne, pozamawiać brakujące rzeczy, em, zapewnić już noclegi pielgrzymom, trochę się odezwać do mm, proboszczów parafii, przez które idziemy i tutaj ksiądz Wiktor z księżmi też bardzo, e, bardzo się w to angażuje, także tak, to nie jest praca tylko na, na pielgrzymce, to jest praca mm, przez cały rok tak naprawdę.
Na pewno dobrze o tym wiedzą ci, którzy budują dom. Jeżeli chodzi o fundamenty, te fundamenty trzeba wykonać, ale je się zasypuje i ich nie widać, więc pewnie na pielgrzymce tej pracy takiej logistycznej nie widać. Łatwo nam się idzie szlakiem pątniczym, ale jednak to wymaga właśnie przygotowania. I teraz idziemy, mamy porządkowych. Ilu porządkowych posługuje w grupie Świętej Urszuli?
To jest zmienna liczba, ale tak na stałe myślę, że idzie czterech i zmieniają się.
Siostrę też chyba nieraz widzieliśmy w kamizelce, więc jak widać, siostra Karolina tutaj ma różne e, możliwości techniczne, aby w tej grupie tym bardziej się udzielać. Patrząc na porządkowych, na pewno muszę odbyć kurs. Ten kurs zawsze miesiąc przed wyjściem pielgrzymki jest organizowany przez księdza dyrektora, więc tutaj mamy już tę pewność, że możemy na drodze bezpiecznie się poruszać. Od strony samochodów, które zabezpieczają przejście poszczególnych grup, mamy tak zwane sanitarki, ale też mamy kierowców, którzy dbają o porządek, zabezpieczają właśnie to, by nawet na przejściu grupy być w gotowości do podwiezienia kogoś, jeżeli ktoś słabnie, albo nawet dostarczenia wody.
Zdecydowanie tak, w tym roku szczególnie upalnym ci kierowcy są jeszcze bardziej doceniani, dlatego że też wielu pielgrzymów, nawet tych, którzy tak co roku pielgrzymowali i nie potrzebowali wsparcia, w tym roku jednak potrzebuje ze względu właśnie na te wysokie temperatury.
Patrząc na to, co dzieje się też na pątniczym szlaku, potrzeba też i grupy muzycznej, diakonii, która posługuje. Dla nich to kolejny wysiłek, wziąć do ręki gitarę, sprzęty, śpiewniki, więc to nie jest proste. Nieraz pielgrzymi są zapraszani do tego, by wyciągnąć śpiewnik, jednak tutaj może troszkę być trudniej, a jednak ci, którzy posługują muzycznie, no, w ciągłej dyspozycji takiej muszą pozostawać.
Tak, to prawda. My w tym roku mamy na całe szczęście bardzo dużą grupę muzyczną, mamy dużo instrumentów, mamy flety, akordeon, gitary, ukulele, grzechotki. Co jeszcze mamy? Tutaj odpo- Co?
Klarnet!
Tak, mamy klarnet jeszcze, więc ta grupa u nas jest duża i też ze swojej perspektywy powiem, że mm, grając i śpiewając też e, dużo lepiej się idzie, bo nie myśli się o tym, że jest gorąco, że jest upalnie, tylko o tym, że trzeba śpiewać i jest się czymś e, zajętym, więc dużo fajniej się idzie, ale też myślę, że mm, przy takiej mnogości instrumentów, e, gdzie też często śpiewamy takie piosenki pod ludową nutę, co można zobaczyć też na naszym Facebooku, bo dodajemy filmiki. Zapraszamy, Grupa Świętej Urszuli Leduchowskiej, fanpage. E, jeżeli właśnie, <laughs> przepraszam, jeżeli mamy te piosenki pod ludową nutę, to dużo łatwiej się idzie, jest dużo, dużo sprawniej, dużo weselej i, i trochę mniej się myśli o tym zmęczeniu.
Powiedziałbym, że kto dwa razy śpiewa, to już wiemy, modli się. Kto trzy razy śpiewa, to przepraszam, coś pomyliłem. Kto?
To dwa razy, nie, kto śpiewa, ten dwa razy się modli, a kto fałszuje, to trzy.
Tak, tak. Kto e, śpiewa, ten dwa razy się modli. Kto fałszuje, ten trzy razy się modli. A kto śpiewa w czasie pielgrzymki, ten stawia kolejne kroki, idzie do przodu. Tylko żeby te dźwięki było słychać, to też trzeba tub. I to kolejne zadanie, które musi być przypilnowane, bo tuby nie będą działać cały czas, bo się rozładowują, a zwłaszcza jak słońce jeszcze przyświeci, ta bateria szybciej się zużywa, więc jak tutaj, siostro, sobie radzicie ze sprzętem?
No tutaj szczególne podziękowania w kierunku naszych braci pielgrzymkowych, którzy dzielnie niosą nasze tuby. Staramy się wyznaczać po prostu na cały dzień po dwóch e, braci na mm, odcinek. No i co odcinek się zmieniają. Oczywiście jak któryś tam e, w czasie drogi nie domaga, to wszyscy reagują i też zmieniają się. Także tutaj wielkie, wielkie ukłony dla naszych braci, którzy dzielnie e, niosą tuby i sprawiają, że nas słychać.
W tych zadaniach, jak widać, siostra sobie dobrze radzi, dobrze mówi, więc która to pielgrzymka i na pewno ta obecna już w tym zaangażowaniu pokazuje, że siostra Karolina wzrasta w pielgrzymce i tym bardziej otwiera skrzydła, aby jeszcze szerzej, bardziej pomagać.
No ja mam w tym roku, roku jubileusz, bo to dziesiąta moja pielgrzymka. E, szósta z grupą Świętej Urszuli, wcześniej z grupą Świętego Józefa, więc z Przemyśla miałam trochę dalej. Ale no tak, z każdą pielgrzymką jest tego zaangażowania coraz więcej, ale to chyba też przychodzi tak naturalnie, że że z każdym rokiem poznaje się to coraz bardziej, coraz bardziej się wchodzi ze struktury i... Ale to jest też wielka radość, taka, że można służyć w pielgrzymce, można, można służyć drugiemu człowiekowi i, i tak się zaangażować.
Jeżeli ktoś tylko czuje taką potrzebę, może oczywiście wybrać się na pątniczy szlak i podzielić się swoimi umiejętnościami, darami, zwłaszcza kiedy może trudno przejść, a jednak trzeba usłużyć na drodze, więc tym bardziej dziękujemy siostrze Karolinie z grupy Świętej Urszuli, która wyruszyła z Łańcuta, i pozdrawiamy tych wszystkich, którzy w poszczególnych grupach angażują się dla wspólnego dobra, aby móc pielgrzymować w stronę Jasnej Góry. Mówiąc o zaangażowaniu i potrzebie e, troski o współbrata, współsiostrę, na pewno e, takim szczególnym miejscem jest nasza pielgrzymkowa karetka. Widzimy tutaj siostrę Anię w akcji i brata pielgrzymkowego. E, Widać wszystko zabezpieczone. Może strasznie to wygląda, ale dzięki pomocy jest bezpiecznie. Kolejni bracia tutaj wyczekują. Siostra Anna nawet na postojach no, pracuje, więc co by nie było, ta dyspozycyjność jest. Ja spróbuję podejrzeć, co czyni nasz brat pielgrzymkowy i czym z nami się podzieli, bo on nie tylko trzyma w ręku kierownicę, ale także różaniec. Pozwolę sobie tu usiąść, może się da. O, jest kontakt telefoniczny. Ja tu tak, o właśnie, dobrze, już jesteśmy w karetce. Jak widać, tutaj dyspozycja do pomocy. Bracie, pielgrzymka to wyjątkowy czas. Brata poznajemy już podczas kolejnej pielgrzymki, a służba medyczna no, jednak ma co robić i jest potrzebna. Jak brat odbiera od tej strony właśnie pielgrzymowanie?
No super, cieszę się, że możemy komuś pomóc. Jest to też jakiś sposób wyrzecz, wyrzeczenia, jak jedziemy z pielgrzymką, też jakiś sposób pielgrzymowania. No i no, fajnie, że możemy pomóc bliźnim.
Pielgrzymka wymaga takiego trudu w tym wymiarze, bo właśnie jest postój, a wy pracujecie, ale na pewno ta ofiara też jest miła Panu Bogu.
Tak, jest miła i <laughs> no po to jesteśmy, żeby pomóc ty, ty, tym ludziom. Odpoczywamy podczas, podczas jazdy, czekamy na nich na postojach. No i w nocy dzięki Bogu nic się nie dzieje, jeszcze nic się nie przytrafiło. A jesteśmy po to, żeby pomóc bliźnim. Mamy taki napis na, na karetce, może ksiądz nagrać e, ku Bożej chwale i na ratunek bliźnim.
To na pewno wyzwanie wielkie i zadanie, które podejmujecie. A tak osobiście, dla brata to kolejna pielgrzymka. Czym jest właśnie ta droga ku Matce Bożej?
Oj, czym? Trudne pytanie, czym? <laughs> To jest taki, no może taka, wisie-, może nie wisienka na torcie, ale na pewno jest to dodatek do, do mojej formacji też, bo, bo też się formuję jako wojownik Maryi, jestem w Męskim Różańcu, jestem osobą wierzącą i dla mnie to jest takie napa-, naprawdę przyjemne, przyjemne dla serca.
Która to pielgrzymka?
Druga.
Druga, więc y, piękne doświadczenie. Jak widać, ktoś już tam puka, pomocy jeszcze nie potrzebuje. Czas na pozdrowienia.
A pozdrawiam wszystkich słuchaczy, wszystkich, którzy oglądają e, Radio Fara. No i co? Z Panem Bogiem.
A my do tych pozdrowień oczywiście pozdrowienia ślemy do członków Męskiego Różańca i wojowników Maryi. Niektórzy pokazują, że wędrują w poszczególnych grupach pielgrzymkowych i dają piękne świadectwo, że nie tylko trzymając w ręku różaniec, w sercu mają tę miłość do Matki Bożej. A my spotkaliśmy się z naszą służbą medyczną, która podejmuje ten szczególny wysiłek na drodze pielgrzymie, aby pomagać naszym pielgrzymom bezpieczne i w zdrowiu, a zwłaszcza kiedy udzielają pomocy, tym bardziej ruszyć w drogę i zdążać do tronu Pani Jasnogórskiej. I na zakończenie naszego spotkania tutaj w Klimontowie ksiądz Adam Chrząszcz, kwatermistrz naszej pielgrzymki, który zabezpiecza przejścia poszczególnych grup. To kolejna służba, która wymaga właśnie tego poświęcenia, tej dyspozycyjności i orientacji. Księże Adamie, jak w tym roku przebiega trasa i w ogóle ta posługa księdza też wymaga tego trudu, aby pielgrzymom pomóc zejść na postój i wyjść z postoju.
No trasa się praktycznie rzecz biorąc nie zmieniła. Jedynie jakieś ewentualne drobne są przeszkody typu prace drogowe, ale to staraliśmy się wcześniej na ten temat zabezpieczyć. Podczas objazdu trasy to staraliśmy się właśnie z kierownikami robót jakoś to zorganizować. Także w sumie praktycznie dobrze to poszło. Mam takie wrażenie, że tegoroczna pielgrzymka idzie jakby w przyspieszonym tempie. Ten czas tak bardzo szybko ucieka, że dopiero cośmy wychodzili z Przemyśla, już jesteśmy niedaleko, niecałe, prawie o, ponad sto kilometrów od Częstochowy. Bardzo szybko czas pędzi. Gorąco jest, więc to jest też takie dodatkowe wyzwanie dla pielgrzymów. Trzeba tutaj dużo uważać też, właśnie zasłonić głowę, czapki, kapelusze są w cenie, dużo wody trzeba pić, żeby się nie odwodnić. Także czasem jak ktoś w cieniu sobie spocznie, to trudniej nieraz mu ten postój opuścić, ale w sumie wszyscy zmierzamy do Częstochowy.
Dziękuję za to słowo, które pokazuje, że pielgrzymka bezpiecznie wędruje i warto dołączyć, bo jak ksiądz Adam podkreślił, jesteśmy już blisko Jasnej Góry. Księże Adamie, pozdrowienia jeszcze na koniec.
Pozdrawiam wszystkich, szczególnie moich parafian. Dziękuję druhom strażakom za życzenia, które mi przesłali. Dziękuję paniom z koła gospodyń wiejskich, które tam w minioną niedzielę właśnie festyn rodzinny, taki piknik rodzinny był organizowany. No niestety ja nie mogłem być, ale dostałem pozdrowienia. Pozdrawiam wszystkich parafian, moich najbliższych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również. Uśmiechamy się do parafian z Konkolówki i zapraszamy. Można księdza Adama odwiedzić, a może jutro nawet w niedzielę zrobić niespodziankę. Póki co, księże Adamie, czas chyba ruszać drogę, bo słyszymy, że grupy powoli się mobilizują, aby ruszyć. A my pozdrawiamy z Klimontowa, dziękuję za to spotkanie. Jak widać, służba na pielgrzymce jest potrzebna, ważna w wielu wymiarach. Pielgrzymi zatem mogą czuć się bezpieczniej na drodze ku Jasnej Górze. My dziękujemy Wam, że jesteście i nas również wspieracie swoją służbą poprzez dar cierpienia, poprzez modlitwę, poprzez to, że bierzecie do ręki różaniec i podejmujecie sztafetę, poprzez to, że jesteście duchowymi pielgrzymami i niesiecie nas e, tym bardziej w swoich sercach. Pozdrawiamy i do usłyszenia oczywiście z trasy pielgrzymki ksiądz Piotr Czarniecki.